Cześć, witajcie w nowym odcinku na kanale Gotuj z Anią. Dzisiaj pokażę Wam przepis na karkówkę po zbójnicku. Do zrobienia takiej karkówki będę potrzebowała ogórki konserwowe, pieczarki, paprykę czerwoną, cebulę, karkówkę już pokrojoną w paski, ja mam takie dwucentymetrowe, mąka, woda, sól, pieprz, ketchup pikantny, czosnek, koncentrat pomidorowy, sól, cukier, musztardę ostrą, olej i mąkę do obtaczania. Oczywiście całą listę składników i gramaturę znajdziecie w opisie pod filmem. Zanim zaczniemy, zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału, żeby widzieć kolejne fajne przepisy. No to co? Zaczynamy! Na początek zacznę od podsmażenia karkówki. Na patelni rozgrzewam sobie olej i każdy plaster karkówki będę sypać solą, pieprzem i obtaczać w mące. I podsmażam na złoty kolor. Z dwóch stron obsypujemy solą i pieprzem. Następnie obtaczamy w mące i będziemy wkładać za chwilę na rozgrzany olej. Solą, pieprzem i w mące. I wkładam na rozgrzany olej. Taka karkówka to super pomysł na szybki obiad. Po prostu wrzucamy wszystko do naczynia żaroodpornego. No i pieczemy. Fajny, szybki obiad. Pierwszą partię karkówki mam już podsmażoną. Przekładam sobie od razu do naczynia żaroodpornego. I od razu podsmażam kolejną partię. Karkówkę mam już posmażoną. Teraz do karkówki dorzucam wszystkie warzywa. Najpierw wrzucam cebulę. Piekarnik już sobie nagrzewam do stu osiemdziesięciu stopni, grzałka góra-dół. Wrzucamy cebulę. Możemy to trochę ugnieść. Świeżą paprykę. Jeżeli nie macie czerwoną, możecie też dodać żółtą. Ogórki konserwowe. Ja mam pokrojone takie paski, jak widzicie. I dodajemy pieczarki. Jak wiemy, to wszystkie warzywa nam się skurczą podczas pieczenia, także nie przejmujcie się, że nie macie miejsca. Będziemy piec oczywiście pod przykryciem. Takie naczynie odstawiamy na chwilę i teraz zrobimy sobie zalewę. Do wody dodaję ketchup, Następnie dodaję musztardę, koncentrat pomidorowy, sól, cukier i czosnek przeciśnięty przez praskę. I to wszystko razem mieszamy. Ja zrobię to za pomocą takiej trzypaczki. Wszystko mi się ładnie połączyło. I taką zalewą zalewam warzywa z karkówką. Przykrywamy pokrywką i wstawiamy do piekarnika. Grzałka góra-dół sto osiemdziesiąt stopni. Będę piekła to około dwie do dwóch i pół godziny, aż do mię-, miękkości karkówki. Karkówkę mam już upieczoną, wyciągam ją z piekarnika. Jak to pięknie pachnie. I przełożę sobie na talerz. Dodamy jeszcze trochę warzyw. I pyszny obiad mam gotowy. Życzę Wam smacznego. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!